Kiedy ja użyję tak zwanego pytania zanurzonego i mówię, słuchaj, widzę, że się coś dzieje z tobą, ale też się martwię tym, bo jesteś ważną osobą w zespole, nie chciałbym, żeby to się dalej pogarszało, czy coś się dzieje, tak?
No i okej, i mamy to zaufanie, tą pewnego rodzaju bliskość, otwartość na siebie i pracownik dzieli się z tobą taką informacją, że tak, nie wiem, cierpię na depresję, czy leczę się na depresję. W jaki sposób bezpiecznie też w ramach, wiesz, jednak relacji zawodowej utrzymać tego człowieka na tak zwanej powierzchni, tak żeby on jednak oprócz fajnych relacji ze mną był jeszcze takim wspierającym członkiem zespołu, czy przynajmniej członkiem zespołu realizującym swoje zadania.
Znam wiele osobiście też takich przypadków ludzi w różnym wieku, którzy trafiali pod opiekę psychiatrów, czy psychoterapeutów, czy na dzienne oddziały, na miesiąc, na dwa i wracali i byli i są świetnymi pracownikami, kiedy się odbili od tej sytuacji. W tej sytuacji kluczem jest to, żeby menadżer był na to przygotowany.